Cześć, tu Babka z Majcy. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam trochę o funkcji ciągłej. Co to jest funkcja ciągła? Ogólnie możecie sobie wyobrażać, że funkcja ciągła to jest taka, którą jesteście w stanie narysować bez odrywania ręki. To tak, żebyście mieli jakąś intuicję. Więc zobaczcie, na przykład to jest funkcja ciągła. Ale powiedzmy, to jest nasza funkcja f od x, a teraz zobaczcie na funkcję g od x, która będzie wyglądała tak. Musiałam przerwać tutaj, żeby ją dokończyć, czyli nie jest to funkcja ciągła, ona nie jest ciągła w tym punkcie, powiedzmy A, ale będzie prawostronnie ciągła, o czym może później poopowiadamy sobie. Taka funkcja, gdzie mielibyśmy tutaj wartości tak i w tym punkcie znowu przerywamy, niech będzie h od x, też nie jest funkcją ciągłą. Jaka jest definicja? Chcemy, żeby nasza funkcja była ciągła w x zero, w jakimś punkcie x zero. To musi być spełniony taki warunek, że limes przy x dążącym do x zero z lewej strony naszej funkcji musi być równy granicy przy x dążącym do x zero z prawej strony naszej funkcji i musi być równy wartości funkcji w tym punkcie f od x zero. Czyli zobaczcie, na przykład, jakbyśmy patrzyli na funkcję h od x, granica z lewej strony x zero i z prawej strony x zero była taka sama, ale nie była równa wartości funkcji w tym punkcie. Nie mieliśmy takiego problemu w żadnym z punktów e, na funkcji f od x, natomiast w g od x, w tym a, który jest naszym x zero, nie mamy takiej samej granicy z lewej strony i z prawej strony, bo z lewej strony ta granica no, wychodzi tyle, a z prawej strony tyle. Dwie różne liczby. Zadanie, które jest teraz na tablicy, polega na tym, że mamy znaleźć takie a i b, żeby funkcja, którą widzicie, była ciągła. Ok, patrzymy, że mamy skok w minus jedynce i w zerze. Czyli najpierw sobie zrobimy ciągłość dla x zero równego minus jeden. Ok, a dlaczego tylko w minus jedynce i w zerze? Bo zobaczcie, w pozostałych przedziałach, czyli od minus nieskończoności do minus jedynki otwarty, jest to wielomian, jest on ciągły. Tutaj też wielomian i też wielomian. Czyli funkcja nasza jest ciągła w każdym z tych przedziałów, o, y, gdzie damy nawiasy otwarte. Natomiast w minus jedynce i w zerze musimy coś skleić. Dla minus jedynki mamy, że limes przy x dążącym do minus jedynki z lewej strony naszej funkcji ma być równy limes przy x dążącym do minus jedynki z prawej strony naszej funkcji i ma być równy wartości funkcji w minus jedynce. To zacznijmy od wartości funkcji w minus jedynce. Gdzie jest f od minus jeden? No w minus jedynce, czyli biorę przypadek ten środkowy, bo tu jest minus jedynka domknięty, F od minus jeden, czyli tu wstawiam minus jeden, dwa razy minus jeden, minus dwa. Policzę teraz granicę z lewej strony. Limes przy x dążącym do minus jedynki z lewej strony, czyli mniejsze od minus jedynki, to jest ten wzór, czyli ax kwadrat plus jeden. Mogę wstawić w miejsce x minus jeden, czyli będzie minus jeden do kwadratu to jest jeden, będzie a plus jeden. Ok, limes przy x dążącym do minus jedynki z prawej strony, to teraz stawiam wzór tam, gdzie x są z prawej strony minus jedynki, czyli ten drugi, dwa x. I jak liczę taką granicę, mogę normalnie wstawić sobie minus jedynkę w miejsce x, czyli to będzie minus dwa. I teraz uwaga, żeby funkcja była ciągła w minus jedynce, to musi być równe minus dwa a plus jeden i wartość funkcji w minus jedynce, czyli minus dwa. Czyli mamy tutaj równanie, że a plus jeden musi być równe minus dwa. A równe wobec tego minus trzy. To teraz to był pierwszy punkt, który zrobiliśmy. Drugi punkt. Chcemy załatwić ciągłość dla x równego zero, tak? Bo tu był drugi skok. No to patrzymy. Limes przy x dążącym do zera z lewej strony naszej funkcji, czyli wypisuję wzór na lewo od zera, czyli dla xów mniejszych od zera to mamy tutaj dwa x. Mogę wstawić, jak liczę tutaj granicę normalnie zero, czyli mam dwa razy zero, zero. Limes przy x dążącym do zera z prawej strony naszej funkcji, to jest limes x dążącym do zera z prawej strony, większe od zera to tu, x do trzeciej plus bx. Wstawiam zero, no to wychodzi mi zero. I jeszcze chcę policzyć f od zera. F od zera. To co mogę wstawić, tutaj mam zero odomknięte, czyli f od zera jak liczę, to wstawiam do tego wzoru w miejsce x zero. No to jest zero. No i teraz zobaczcie, co mamy. Mamy, że żeby ta funkcja była ciągła, to musi być równe to, to i to. Ale to zawsze jest równe. Czyli tak naprawdę b należy do r. Bo dla każdego b w zerze będziemy mieć ciągłość. Bo zobaczcie, tu wyszło nam zero, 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 to b się tak jakby skasowało. Czyli a musi być równe minus trzy, a b jest jakąkolwiek liczbą rzeczywistą. Wtedy nasza funkcja jest ciągła. Czyli skleja się w minus jeden i w zerze, a poza tymi punktami na pewno była ciągła, bo były to wielomiany, a wielomiany są funkcjami ciągłymi.